Zanurzmy się w burzliwe wody XXI wieku, gdzie konflikt między Chinami a Tajwanem kwestionuje światowy porządek i doprowadza napięcia geopolityczne do niepokojącego poziomu. Chińskiej Republice Ludowej Tajwan od dawna jest solą w oku. Chiny postrzegają Tajwan jako część swojego terytorium, lecz Tajwan widzi to zupełnie inaczej. Wyspa jest demokratycznie zarządzana i definiuje się jako suwerenne państwo, jednak na arenie międzynarodowej tylko niewiele krajów uznaje ten status. Xi Jinping, przewodniczący Chin, stwierdził, że Chiny nigdy nie zobowiążą się do rezygnacji z użycia siły w celu odzyskania wyspy. Ale jak doszło do takiego napięcia między tymi dwoma krajami? Aby odpowiedzieć na to pytanie, musimy cofnąć się w czasie. Tajwan był zamieszkiwany przez ludy rdzenne, zanim został włączony do Imperium Chińskiego za czasów dynastii Ming i Qing. Po wojnie chińsko-japońskiej z lat 1894 do 1895 Tajwan znalazł się pod japońską okupacją kolonialną i pozostawał pod jej panowaniem do 1945 roku. W 1912 roku obalono dynastię Qing i powstała Republika Chińska. Następnie wybuchła wojna domowa między nacjonalistyczną partią Kuomintang pod wodzą Chiang Kai-sheka, a komunistami kierowanymi przez Mao Zedonga. Konflikt trwał od 1945 do 1949 roku i zakończył się ucieczką Kuomintangu na Tajwan. W ten sposób doszło do podziału między Chińską Republiką Ludową na kontynencie, a Republiką Chińską na Tajwanie. Mao Zedong ogłosił w 1949 roku powstanie Chińskiej Republiki Ludowej i został jej pierwszym przewodniczącym. Chińska Republika Ludowa stała się państwem komunistycznym, podczas gdy Tajwan zachował struktury Republiki Chińskiej i jej konstytucję. W kolejnych dekadach Tajwan przeprowadził szereg reform politycznych i stał się gospodarczym cudem Azji. W końcu lat 80. i na początku lat 90. XX wieku doszło do znaczących przemian politycznych. Partia Kuomintang utraciła monopol na władzę i zaczęto przeprowadzać demokratyczne wybory. Od momentu rozdzielenia Chiny i Tajwan rozwinęły odrębne rządy i systemy polityczne. Chiny postrzegają Tajwan jako zbuntowaną prowincję i starają się zablokować jego międzynarodowe uznanie. Podstawą chińskiej polityki zagranicznej jest zasada jednych Chin, według niej istnieją tylko jedne Chiny, a Tajwan powinien do nich należeć. Chiny uważają Tajwan za integralną część swojego terytorium, powołując się na historyczne powiązania z dynastiami oraz przynależność wyspy do Cesarstwa Chińskiego. Chińska Republika Ludowa dąży do ponownego zjednoczenia z Tajwanem i postrzega to jako dokończenie procesu, którego elementami były już przyłączenia Hongkongu i Makao. Chiny odrzucają państwową suwerenność Tajwanu i chcą go włączyć do swojego systemu administracyjnego.
Jednak mimo roszczeń Chińskiej Republiki Ludowej, Tajwan funkcjonuje de facto jako niezależne państwo, z własnym demokratycznie wybranym rządem, konstytucją, armią i niezależnymi instytucjami. Działa na arenie międzynarodowej jako odrębny podmiot, choć z pewnymi ograniczeniami. Tajwan postrzega siebie jako suwerenne państwo i prowadzi własną politykę zagraniczną. Jednak nie jest to powszechnie uznawane międzynarodowo. Tajwan utrzymuje oficjalne stosunki dyplomatyczne jedynie z kilkoma państwami Ameryki Łacińskiej i Afryki, między innymi z Paragwajem, Hondurasem, Eswatini, Burkina Faso i innymi. Państwa te uznają Tajwan za suwerenne państwo i posiadają ambasady w Tajpej. Żadne z państw UE ani G7 nie uznaje Tajwanu oficjalnie. Oznacza to, że Tajwan nie ma miejsca w ONZ i jest tylko ograniczenie reprezentowany w organizacjach międzynarodowych. Pomimo tego Tajwan utrzymuje nieformalne stosunki z wieloma krajami. Jest izolowany przez Chiny, ale odgrywa ważną rolę w gospodarce światowej. Choć USA nie utrzymują z Tajwanem oficjalnych stosunków dyplomatycznych, ich relacje są bliskie i silne, choć nieformalne. Te związki mają duże znaczenie, ponieważ w ostatnich latach napięcia w cieśninie tajwańskiej wzrosły. Cieśnina tajwańska to akwen morski oddzielający wyspę Tajwan od kontynentalnych Chin i uważany jest za jeden z najbardziej spornych akwenów świata. W ostatnich latach Chińska Republika Ludowa znacząco nasiliła aktywność wojskową w okolicy cieśniny. Te działania mają ogromny wpływ na bezpieczeństwo w regionie. Chiny przeprowadzały coraz więcej manewrów wojskowych wokół Tajwanu, w tym loty wojskowych samolotów w tajwańskiej przestrzeni powietrznej oraz manewry morskie w pobliżu wybrzeża wyspy. To jawna demonstracja siły, która zwiększa napięcia w regionie. Chiny nieustannie zwiększają wydatki na zbrojenia i modernizują swoje siły zbrojne, by zwiększyć zdolność do działania wokół Tajwanu. Poprzez dyplomację i mediację społeczność międzynarodowa może przyczynić się do zmniejszenia napięć. Ochrona suwerenności Tajwanu i pokojowe rozwiązywanie konfliktów to kluczowe zadania dla świata. Zachowanie równowagi między dyplomatycznym uwzględnianiem Chin a ochroną interesów Tajwanu oraz stabilności w regionie to trudne wyzwanie. Ale jak sami Tajwańczycy postrzegają swoją relację z Chinami? Na Tajwanie istnieje silny ruch niepodległościowy, dążący do pełnej niezależności wyspy od Chin. To znajduje odzwierciedlenie w partiach politycznych i opinii publicznej. Demokratyczna Partia Postępowa, DPP, w ostatnich latach silnie wspierała niepodległość i wygrała wybory prezydenckie w 2016 i 2020 roku. Poparcie dla tego ruchu jest szczególnie silne wśród młodszych pokoleń. Istnieją jednak również obywatele, którzy opowiadają się za zbliżeniem z Chinami z powodów gospodarczych lub z uwagi na więzi kulturowe i rodzinne. Partia Kuomintang, KMT, tradycyjnie prezentowała prorosyjską postawę wobec Chin, choć w ostatnich latach złagodziła swoje stanowisko.
Tajwan, mimo że nieoficjalnie uznany za niezależne państwo, bardzo pozytywnie się rozwinął. Jest znany nie tylko ze swoich sukcesów gospodarczych, ale również z rozkwitającej demokracji, silnej ochrony praw człowieka i wolności słowa. Od końca lat 80. Tajwan przeszedł transformację z reżimu autorytarnego w pełnowartościową demokrację. Dziś jest republiką z systemem wielopartyjnym, w której regularnie odbywają się wolne i uczciwe wybory. Tajwan szanuje i chroni prawa człowieka, w tym wolność słowa, wolność zgromadzeń, wolność religii i równość płci. W ostatnich latach uchwalono istotne ustawy wzmacniające prawa mniejszości oraz walczące z dyskryminacją, w tym również prawa rdzennych ludów Tajwanu. Media są w dużej mierze niezależne i działają bez ingerencji rządu. Istnieje również niezawisły system sądowniczy, który gwarantuje rządy prawa. Sądy działają zgodnie z prawem i sumieniem, bez nacisków politycznych. Obywatele Tajwanu aktywnie uczestniczą w życiu politycznym i korzystają z przysługujących im praw, by współdecydować o przyszłości kraju. Tajwan ma też ogromne znaczenie geopolityczne, zarówno w kontekście regionalnym, jak i globalnym. Leży w jednym z najbardziej dynamicznych i konfliktogennych regionów świata, w zachodnim Pacyfiku. Cieśnina Tajwańska to strategiczny szlak morski. Pomimo ograniczonej przestrzeni dyplomatycznej Tajwan odgrywa aktywną rolę w międzynarodowej polityce, angażując się w pomoc humanitarną, współpracę gospodarczą i ochronę środowiska. Wszystkie te osiągnięcia mogłyby zostać zniszczone, gdyby Chiny zdecydowały się na zbrojną aneksję Tajwanu, a cały region zostałby poważnie zdestabilizowany. Jak myślisz, jak ta sytuacja się rozwinie w nadchodzących latach? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić żadnego filmu.